Nowe odcinki w każdą środę o dziesiątej wieczorem.
Jeszcze trochę. A teraz pomnóż to razy sto. Teraz stać się na aero.
Hej, hej, mili moi, witajcie w InfoFlash. Ej, wam też wywaliło wczoraj prąd? No właśnie, akurat robiłam sobie kolację. Znaczy, podgrzewałam w mikrofalówce niedojedzone burrito, które znalazłam pod kanapą. Wiem, wiem, nie powinnam tak robić. Mikrofale pozbawiają jedzenie substancji odżywczych, ale pozbawiają go też karaluchów, więc wiecie, plusy i minusy. No, nieważne, o czym to ja... Aha, prąd mi odcięło. Podobno w elektrowni w Santo Domingo było zwarcie. Przez fale E M P, a fałki spadały z nieba.
N C P D ocenia straty spowodowane
W porządku. Wchodź szybko. Bałem się, że cię dopadli.
Zapytam raz jeszcze. Coś ty odjebał!
Środek nasenny. Próbowała uruchomić swój lokalizator. Nie miałem wyboru. Zaproponowałem jej herbatę.
Porwałeś Hanako Arasakę i zaproponowałeś jej herbatę?
Tak, bo odmówiła. Mów całą prawdę o Yorinobu. Nie kombinuj, rozumiesz? Po prostu przedstaw swoje warunki. Może tobie się uda. Hanako-sama to człowiek, o którym mówiłem. Proszę, wysłuchaj, co ma ci do powiedzenia.
Tamtego wieczoru byłem w Konpeki Plaza. Widziałem, jak umarł Saburo Arasaka. Nie został otruty. To kłamstwo rozpuszczane przez twojego brata. To on jest mordercą.
Jesteś szalony, jeśli sądzisz, że będę tego słuchać.
Vi.
Szalony? I to jak? Słyszę nawet głos w głowie. To jeden z waszych konstruktów.
Konstruktów?
Tak. Ukradłem biochip, który Yorinobu próbował opchnąć Netwatchowi. Podczas ucieczki dostałem kulkę i stało się coś dziwnego. Ten biochip uratował mnie. Ale teraz mnie zabija. Muszę to zatrzymać.
Hanako-sama, Vi jest żywym dowodem zbrodni, której dopuścił się twój brat. Możemy udowodnić jego każde słowo, jeśli tylko pomożesz mu z tym biochipem.
Hanako-sama? Słyszałeś? Sprawdź to.
Mam złe przeczucia.
Nie teraz.
Na ziemię, kurwo! Ani kroku! Ostatnia szansa, żeby stąd wypierdalać!
Co z Takemurą? Został tam!
Jest już trupem! Nie chcesz do niego dołączyć!
Uważaj, słyszę ich, są w korytarzu.
Zostaw!
Osłaniajcie! Strzelajcie! Cel jest ranny! Zbliżam się do celu!
Osłaniajcie mnie!
Strzelajcie! Leży! Zająć pozycję tego żołnierza! Szukać osłon!
Co się...
Nawet nie próbuj odpływać, nie teraz. Dalej, spierdalamy z miasta!
Myślisz, że te tanie przydrożne motele budują specjalnie dla... Zjebana klimatyzacja, zużyte i... Serio, rozejrzyj się. Jesteśmy kilka... Jeśli ktoś wyjeżdża z miasta, to jedzie przed siebie. Po chuj komuś mo... Powiem ci, kto tutaj nocuje. Pierdoleni przegrańcy.
A teraz role się odwróciły.
Johnny, do kurwy...
I to my siedzimy bezczynnie, czekając na oddziały szturmowe Arasaki. Jeśli ktoś zapuka do drzwi, wal bez ostrzeżenia. Nie mam zamiaru skończyć jak Takemura. Słyszysz?
Samochód.
Tu, o tej porze? Kurwa. Jedna osoba. Trzymaj palec na spuście. Ani słowa.
Mam wiadomość adresowaną do V.
Nie podchodź do drzwi.
Wiem, że ktoś tam... Wreszcie. Eee. To na ścianie. To krew.
Ta, odebrali im za to jedną gwiazdkę. Gdzie ta wiadomość?
Przed tobą. Zaraz zaczniemy.
Co mamy zaczynać?
To lalka.
Albo proksy.
Na początek ustalmy jedno. Wciąż sądzę, że jesteś szalony, ale...
Hanako Arasaka?
Ale nie mogę już dłużej się okłamywać. Wierzę ci.
Szkoda, że nie uwierzyłaś mi wcześniej. Gdybyś to zrobiła, Takemura może nadal by żył.
Jeśli już przywołujesz jego imię, to pamiętaj, że zrobił wszystko, żeby doszło do tej rozmowy. Uszanujmy to.
Zgoda.
Yorinobu zadał cios w samo serce korporacji. Muszę działać, dopóki ta rana jest świeża. A ty mi pomożesz. Jesteś świadkiem jego zbrodni.
Muszę wiedzieć wszystko, co możesz mi powiedzieć o Mikoshi.
Mikoshi było jednym z flagowych projektów mojego ojca. To forteca danych z serwerami umieszczonymi na stacjach orbitalnych. Pomyśl o niej jak o bibliotece konstruktów osobowości.
Albo jak o więzieniu.
To tylko kwestia perspektywy. W każdym razie nie znajdziesz tam dla siebie ratunku. Nie bez szczegółowej wiedzy na temat biochipu i sposobu.
Zlokalizowałem waszą zgubę. Pogadaliśmy. Twierdzi, że Engram prędzej czy później mnie po...
Zadziwiająco sceptyczne podejście
Przynajmniej zdobyłem od niego specyfikację biochipu.
będzie przydatna. Skontaktuję się z nim i wytłumaczę, że z Arasaki nie odchodzi się tylnymi drzwiami.
Udało mi się dotrzeć
Tej Cunningham?
tej samej, która wynalazła Soulkillera. Teraz dysponuję jego zmodyfikowaną wersją.
To więcej niż użyteczne.
To wszystko, co mam. Co teraz?
Spotkajmy się osobiście. W Embers. To dyskretny lokal w centrum. Tylko pamiętaj o jednym. Od tego momentu oboje musimy być bardzo ostrożni. No, to by było na tyle.
Wiesz co?
Co?
Chyba wolałbym się patrzy Arasaki.
Mamy to.
Pieprz się.
A ty pomyśl. Jeszcze wczoraj Hanako żyła w bezpieczeństwie. A dzisiaj co jej zostało? O, dlatego wysłała proksy, bo jest sa...
Mhm. Klik.
Co? Jaki?
Właśnie zapięła ci smycz.
Co tam? Jeszcze kilka słów o porcelanowej dziwce? Kurwa!
Przygotuj się.
Kurwa! Johnny!
Jeszcze nie umierasz. Zajmę się tobą.
Johnny?
Ten zapach to bryza. Wstawaj. Ocean wygląda pięknie o tej godzinie.
Atak prawie mnie zabił.
Prawie.
Co to za budynek?
Dawny hotel Pistis Sofia. Jesteśmy jedynymi gośćmi. Chcę ci coś pokazać.
Trzymałeś w ręku pseudoendotryzyn.
Bez niej cholernie trudno funkcjonować mi w tym ciele. Niby jesteś nieprzytomny, ale mam wrażenie, jakby twoje uśpione ja walczyło ze mną.
A!
Przyłapałem cię na gorącym uczynku. Chciałeś wziąć tabletkę.
Udam, że tego nie słyszałem.
Nie kręć, wiem jaki jesteś.
Uratowałem ci dupę. Doprowadziłem w bezpieczne miejsce. Naprawdę nie wierzysz w moje dobre intencje?
Wierzę ci.
Dzięki. Właź do środka przez okno. Dasz radę. Chciałeś wiedzieć, po co cię tu przyprowadziłem. Stoję nad skrytką. Chciałbym, żebyś ją otworzył i wyciągnął zawartość.
Należy do ciebie?
Teraz już do ciebie.
Dlaczego?
Wyobraź sobie, że jesteśmy razem na wojnie. Przyjąłbyś na siebie...
Tak.
To nieśmiertelnik człowieka, który w Meksyku... Dużo myślałem. Chcę jasno powiedzieć, że nic nie knuję. Uratuję ci życie, a gdy przyjdzie czas, dam się wykasować. Nieśmiertelnik będzie ci przypominał o mojej obietnicy. Dziękuję. Poważnie myślisz o...
Mamy schana...
Słuchaj, zrobisz jak uważasz. Ty tu dowo...
No.
Adam Smasher. Cokolwiek się ze mną stanie, chcę mieć...
Okej.
I chcę, żeby poszła z tobą Rogue. Ta sprawa jest dla niej tak samo ważna jak dla mnie.
Czyli mam po...
Chyba lepiej, żebym ja to zrobił. Weźmiesz pigułki od Misty i na chwilę przejmę kontrolę nad twoim ciałem.
Zdajesz sobie sprawę, że dla mnie to wcale nie brzmi jak świetny plan.
Porozmawiam z Rogue o sprawie Smashera i się wycofam. Obiecuję.
Muszę wiedzieć...
Powiem Rogue prawdę i...
Cześć. Wyrzucili mnie z piekła i pomyślałem...
Wystarczy, że wspomnę Rogue o Smasherze. Podam jej go na tacy i...
Dobrze.
Dziękuję. Zawieź mnie proszę do Afterlife. Obiecuję.
Czuję się trochę lepiej.
Nadal czuję ból.
On już chyba nigdy... Hotel Pistis Sofia, mówiłeś.
Dobre miejsce, żeby umrzeć.
Ale jeszcze nie dzisiaj.